Hej! Cześć! Ja jestem Radochna, a wy pewnie zauważyliście już, że mamy przed sobą Simsy dwójkę. Dokładnie tak, jest to taki powrót do korzeni, do dzieciństwa, bo dwójka była ze mną tak naprawdę od początku do końca i cały czas, jak widać, w nią gram. No i teraz tak, co będziemy tutaj robić w tej dwójce? Tak się zastanawiacie. Już wam mówię, o co chodzi. Otóż zrobimy sobie wyzwanie. A jakie? Już wam mówię. Będzie to wyzwanie, które nazywa się Przeżyj to sam. Znaczy, to jest moje wyzwanie. Ja sobie wymyśliłam, także, ale nie wiem do końca, czy takie wyzwanie istnieje. Po prostu wymyśliłam sobie wyzwanie i chcę je zrealizować w Simsach dwójce. O co tu chodzi? No, mamy Sima. W naszym przypadku jest to pani Lucyna Przeżytek. I ten Sim musi przeżyć 10 pokoleń. Dokładnie tak. Musi przeżyć swojego partnera, swoje dzieci, wnuki, prawnuki. No i oczywiście w każdym tym pokoleniu Lucynka będzie miała do wykonania kilka zadań. Takich, które musi wykonać, aby wyzwanie dalej trwało, tak? O to chodzi. I teraz tak. To jest jej domek, bardzo skromny, mały, bo kupiłam dosyć dużą działkę, dlatego że będzie tutaj jeszcze kilka, no 7 osób tak naprawdę, pewnie w pewnym momencie będzie nawet 7 osób. No tak, generalnie zasady co do tego wyzwania wypiszę oczywiście pod filmikiem. Co ty robisz? Jestem kapitanem wanny. Dobra. <laughs> I teraz tak, o co tu chodzi? Żeby przeżyć te 10 pokoleń, trzeba to w jakiś sposób wykonać, tak? A akurat Sims 2 dają taką możliwość, że można wykupić sobie eliksir życia. Dokładnie. Będziemy teraz zbierać punkty aspiracji. No dobrze, coś tam, no tam punkty pragnień, aspiracji. Będziemy zbierać aspiracje po to, żeby wykupić właśnie ten eliksir życia. Co tu mamy? Mamy coś do pieniądza? Aspiracja drugorzędna? Nie, nie, nie. Może coś bardziej z pracą, żeby pieniądze zarabiać. Też ważna rzecz. Okej. I teraz tak. No dobrze, panie ogrodnik, zbierzmy sobie tak, harvestujemy.
Właśnie ten prezencik od pana Humbla Bumbla. Teraz tak, co ty chcesz robić? Ty chcesz być... O, to jest bardzo dobre. To będzie nam, dosyć nam pomoże. Superbohaterka to ja. Dokładnie. Wizerunek pana Humbla, Humbla Bumbla to jest komputer, na który nas nie stać. Znaczy, na który nie stać nas na biurko, na ten komputer. Ale teraz o tym, jakie są zadania na te pokolenie. Przede wszystkim znaleźć sobie męża. Dokładnie tak. Męża na początek, potem już mężów, partnerów życiowych nie będziemy mieć, jak przeżyjemy naszego męża. O proszę, piesek. Jak się nas będzie stać, to może się coś uda. Generalnie jedno zwierzę na... Ogólnie jedno zwierzę w rodzinie. Jednocześnie może być jedno zwierzę. To tak przy okazji. Musimy spłodzić jedno dziecko, czyli zrobić sobie bachorkę jednego, ponieważ oprócz tego, że będziemy w każdym pokoleniu wypełniać dane zadania, to jest na przykład znalezienie męża w tym pokoleniu, no to musimy też prowadzić cały czas do przodu te pokolenie, czyli musimy cały czas do przodu ciągnąć ten ród, bo dopóki jak nie będzie pokolenia kolejnego, wtedy wyzwanie się nie uda. Oprócz swojego sima musimy dbać też o innych simów, czyli o nasze dzieci, wnuki, prawnuki, żeby znalazły sobie partnera, dziecko miały, tak, żeby dalej ten ród trwał, 10 pokoleń. To taki jest Legacy Challenge, trochę można powiedzieć Legacy Challenge, tylko troszeczkę inna wersja, tak? Co jeszcze? Musimy oczywiście kupić pierwszy eliksir życia tutaj stąd, tak? Pierwszy eliksir, ten, tak, za 30, ponad trochę 30,5 tysiąca punktów. Wow. Musimy dotrzeć na najwyższy szczebel jednej dowolnej kariery. I ja mam taki pomysł, żeby dokładnie zrobić coś w tym stylu, czyli zostać po prostu policjantem. Dostaniemy 25 punktów ekstra aspiracji, 25 tysięcy punktów ekstra aspiracji. I to jest dobry pomysł, moim zdaniem. Fajnie, że się takie trafiło, takie pragnienie, cel życiowy. Co jeszcze? Musimy osiągnąć maksymalny poziom entuzjazmu pierwszego, czyli kulinariów. Czy musimy po prostu fanatycznie gotować? <laughs> Nie, nie, powitajmy wszystkich tutaj, wszystkich, wszystkich, wszystkich. Jesteśmy bardzo towarzyscy. No i co? I zdobyć złotą rangę florysty. Pokolenie kończy się, gdy twoje dziecko będzie dorosłe, czyli twoje, znaczy gdy jej dziecko będzie dorosłe. Wtedy się kończy czas jakby na wypełnienie zadań pierwszego pokolenia.
A i najpóźniej możemy kupić eliksir życia 5 dni przed zostaniem emerytem. Później oczywiście wyzwanie nie zostanie spełnione. I teraz tak, co my tu mamy? Na pewno ty chcesz nauczyć się sprzątania. Najlepiej, żebym ci kupiła książki, bo to będzie też, tam miałaś takie pragnienie, żeby ci kupić książki. No dobra, no cegły, <laughs> cegły, ej! Takie prowizoryczne trochę, ale niech będzie cegły. A, artystyczne takie, no nie? I chcesz się nauczyć sprzątania i gotowania. Może zacznijmy od gotowania, to jest dobry pomysł. Trzeba też będzie zbierać na ten stoisko florysty, tak? No oczywiście pracę musisz znaleźć sobie. <laughs> To też jest bardzo ważne. Zostaw nas, Nerwus, tak? On się Nerwus nazywa? Jak on się nazywa? Nerwus. On cały czas tam żarty robi jakieś. Poszukaj pracy, może uda ci się akurat znaleźć tę wymarzoną. Wow. Simsy takie realistyczne. Poka, poka. Medycyna. Nie. Chciałabym... Stróż prawa, oczywiście. No pewnie, że tak. Idealnie, idealnie. Kondycja 1. Najpierw się ucz gotowania. Jak kondycję? Kondycję trzeba mieć albo po prostu skakankę najprościej, albo można właśnie sobie załatwić ten sprzęt jakiś. Tutaj będzie kondycja. Może coś takiego. O, i po pieniądzach. I po pieniądzach. Koniec. Wyczerpał się limit. Muszę to jakoś artystycznie ułożyć. Przecież to nie może tak stać. Byle jak. O. Nie tak. Nie tak. O, tak może być. W ogóle nie mamy stołu, co jest śmieszne i takie dosyć <laughs> ciekawe. No tak, ta działka jest dosyć duża. Tutaj zrobiłam sobie górki, pagórki, dółki, dołki i tak dalej. A na razie jakoś tak wyszło, że nie starczyło mi kasy na resztę wyposażenia. No tak, <laughs> no właśnie. Pewnie jak już widzicie, jesteśmy w Dziwnowie, jak widać po otoczeniu. Jest tutaj pan też Dziwak, Waldemar, jest pani Kowal, Jaćka, czyli żona tego kosmity, jak najbardziej. Biedna, nawet nie ma krzesła, żeby sobie usiąść i poczytać. Musi to robić na podłodze. Mam świąteczną wykładzinę, bo była najtańsza, jak coś. Dobra, co tu się jeszcze dzieje? Na pewno trzeba będzie kondycję zrobić. Do 20... Dzisiaj mamy wolne. O, no dobrze. Ja bym chciała też zrobić taką jedną rzecz, czyli sprzedamy ten komputer. Na razie nam nie jest potrzebny. Na razie nie będziemy korzystać z komputera.
Dlatego też ważne, żeby teraz zrobić jak najwięcej pragnień, żeby mieć jak najwięcej punktów, tak? Gdzie tu są? Punkty są gdzieś tutaj, tak? 1000, 1500. No, to niedużo. Czy psy coś kosztowały? Czy adopcja psów kosztuje coś? Bo ja już sama nie pamiętam. Trzeba znaleźć jakiegoś mężczyznę, to na pewno. <laughs> Ale na razie naucz się gotowania. Leon Noga jest zajęty, z tego co wiem. Zakochać się, no tak, bo wzięłam jej pragnienie stworzenia rodziny, prawda? Najprostsze na razie, żeby zdobywać punkty. <laughs> Na razie najpierw miłość, potem dziecko, takie tam. Dobrze, punkt sprzątania też mogłabyś sobie zrobić, by spełnić ten pragnienie. Generalnie wyczekujemy męża. Czekamy na faceta, niech tu przyjdzie, jakiś się zjawi facet, cokolwiek, wolny. Jakiś taki w miarę. Proszę. Nikt nie przyszedł, jest mi smutno. O, kto to? Jarosław Ósemka, wygląda trochę jak Don Lothario. Nie, może nie. Może nie. Witamy, witanko, witanko, dzień dobry. W ogóle ma rękawiczki trochę jak złodziej. No nie taki, to taki, chociaż to nie są takie bardziej, mi się wydaje, że tam na motocykl, motor. Taki rebel z ciebie jest Jarosław, co? Okej. Dobra. Porozmawiamy chwilę. Zostaw Jaćka, mojego faceta. Przyszłego, już mam plany wobec niego, także proszę go nie tykać. Dobra, zabawiaj. Rozmawiaj. Schlebiaj, masz coś takiego jak schlebiaj, obejmij. Nie, obejmij może niekoniecznie, bo to jeszcze nie jest czas na to. Czy on jest dorosły? Czy on jest nastolatkiem? Chyba nie. Dlaczego nie mogę mu schlebiać? Nie, dobra, jest dorosły, mogę z nim flirtować. <laughs> No niech będzie. Okej, jednak jest dorosły, dobra, to już wiem. Ciemno już jest. On o buziakach myśli, kurczę, to chyba coś jest na rzeczy. Czy flirt już można zapuścić? Nie można. Okej. Co to, co to, co to, co to, co tu się stało? Aha, ktoś nam zabrał motyle. Fajnie. W ogóle jest... Co ty nie chcesz się przytulać? Co ty, co ty, halo. Zajmowanie się grami jest ekscytujące. Okej.
Nie mogę nic z nim zrobić więcej. Teraz jest jedno pytanie. Dlaczego nie mam świateł w domu? Okej, magia The Sims 2. Same przesuwające się krzesła. O, do zobaczenia, no witam. O nie, znaczy witam, no żegnam. Mamy -1 z nim, to jest bardzo źle. Ale ty jesteś głodna, Boże, jeszcze by było tak... Spaghetti może być. Jeszcze by było śmiesznie, gdybyś w ciągu pierwszego dnia wyzwania mi tutaj padła. Z głodu. Do zobaczenia, no się masz. A mnie te świetliki kuszą, żeby je złapać. Tak sobie latają tutaj. Się przysiedli specjalnie, żeby zjeść. Że też nie mogłaś im postawić pod nosem tego spaghetti, no. Ach, no tak, Simsy 2, czyli trzeba jeść 2 razy, żeby się najeść. Spoko. O, padły właśnie motylki. O. Wcinaj, wcinaj. No bo jak gadasz, to ci w ogóle głód nie podskakuje do góry, dziewczyna, jakbyś chciała wiedzieć tak w ogóle. Dobrze, skorzystaj, wykąp się i idź spać. Okej. Już? Zrobiłeś wszystko? Nic nie... Co ty, co ty, co ty, co ty, co ty? Nie ma tak. Nie ma tak. Jeżeli już śmierdzisz, ty chciałaś po prostu iść do łóżka taka zielona. <laughs> Zielona. Jedz jeszcze przed snem. To będzie dobre na twoją linię. O nie, nie zjesz sobie już. To chociaż posprzątaj. A, bo nie mamy zlewu w kuchni. Okej, wszystko jasne. Hapsio, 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 hapsio. Hapsio, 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 hapsio. Fajnie. No nie. Przyszły rachunki. Nie. Zapaść to ale one. Oddaj na makulator. Trochę ogarniemy na podwórku. Impreza była w końcu wczoraj. O, to chcesz łapać motyle. Albo świetliki. Teraz mi to mówisz. No teraz mi to mówisz. Chcesz się zaprzyjaźnić z Teodozją. Dobrze, nie masz telefonu. Super, zapomniałam o tym znowu. Dobra, to zadzwoń do pani Teodozji. Właśnie jeszcze musisz poćwiczyć kondycję przed pracą. Bo o 20 zaczynasz dzisiaj, to musisz trochę ogarnąć sytuację. Teodozja. Boże, jakie Jaćka ma malowane usta, nawet stąd widzę.
Wow, juhu. I najlepszy friend. Najlepszy friend. Weź sobie ćwicz na szybkości. Wow, jaki szybki deszcz. To był szybki deszcz. Idealnie zdobyłaś punkt, to teraz zjedz coś. Kanapki z szynką. Zadzwoń do naszego kolegi. Zdążysz, nie zdążysz? Chyba zdążysz. Co? Już nie jest przyjacielem rodziny? Witaj, kochanie. Podobno Simowie w tym mieście szukają miłości. Przybywam, by pomóc. Siemasz. Mogę cię powitać, no ale to tak ten... Ja nie potrzebuję pomocy w miłości. Sama sobie poradzę z tym tematem. No tak zaraz pójdzie. Zadzwoń, zaproś. Świetny pomysł, będę za kilka minut. A my za godzinę do pracy. Aha. Telefon dzwoni. Szybko, szybko. Cześć, cześć. O, hej, hej, cześć. A buziaczek to gdzie? Oczaruj. O, a przynajmniej dał się oczarować. Przynajmniej tyle. Ta już zakochana, jacy zakochani. Niesamowicie. Gramy to chyba łapki, tak? Baw się. Nie, łapki, łapki. Szybko, dopóki jeszcze nie idziesz do pracy. Najpierw, potem to i do... Czekaj, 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 czekaj. Łapki. Do pracy. Do pracy, do pracy. Wow, jaki strój służbowy. UOU. I ten krótkofalówka. Walkie-talkie. Wow, odlot. <laughs> Jaki brudny samochód. No i znowu nie schowałam jedzenia na czas. Aj, ty, niedobra. Lucyna już wróciła i awansowała od razu. Kadetka. Idealnie. To idź spać. Kondycję musisz nadrobić. Dobrze, Lucynka idzie spać, a my będziemy kończyć. Także trzymajcie się, cześć i czołem. Do następnego odcinka i pa pa!